Łupież, wypadanie włosów, kruche i łamliwe końce oraz swędząca skóra głowy to tylko niektóre problemy, z którymi upora się olejek rycynowy. Ten naturalny kosmetyk z powodzeniem stosowany jest już od wielu pokoleń. Sprawdźmy zatem, w jaki sposób korzystać z olejku rycynowego, by przyniósł nam on maksimum korzyści w pielęgnacji włosów. Olejek rycynowy wykazuje działanie antybakteryjne, przeciwgrzybicze i antywirusowe, dzięki czemu skutecznie łagodzi stany zapalne skóry głowy, które mogą prowadzić do wypadania włosów lub łupieżu. Olejek rycynowy jest źródłem witaminy E oraz nienasyconych kwasów tłuszczowych omega-6 i omega-9, które skutecznie nawilżają i regenerują pasma oraz zapobiegają rozdwajaniu się końcówek. Olejek rycynowy stymuluje cebulki włosowe oraz pobudza włosy do wzrostu. Dzięki zawartości kwasów omega-6 sprawia, że pasma stają się mocne i pełne blasku. W celu pobudzenia wzrostu włosów wmasuj wieczorem olejek rycynowy w skórę głowy i nałóż foliowy czepek. Rano umyj dokładnie włosy szamponem. Taki zabieg powtarzaj 1 do 2 razy w tygodniu. Warto również dodać odrobinę olejku rycynowego do szamponu, maski lub odżywki do włosów, by wzmocnić regenerujące działanie kosmetyku.